Siemano widzowie. Dzisiaj gramy w Brookhaven.
I idziemy pod dom dwadzieścia trzy do baby na imprę.
Co? Okej. Ale otwieraj mi. Mm. Nie da się. Nina! Mam pomysł. Wiesz, co trzeba zrobić? Włam do chaty. Brat uczył w te klocki. <laughs>
Lenka. Najstarszy.
Aaa! Ej!
Mati, szybko, bo ona nas planuje.
Ej, ja wyszłem do pokoju.
Dawaj szybko do tajnej.
Wracamy?
Bazy, dawaj ty szybko do tajnej bazy.
A! Udało mi się!
Pod schodami jest.
Ej, Ale, je- ale ja wyszłem z tej chaty. Ty, ka- ej, każdy korzysta z tego materaca, który postawiłem. Je-
Może teraz nie da się wyjść.
Ej, musi, musi wejść na inny ten. Na inny dom. I widzowie, jak też do jakiegoś domu się włamiecie, to też taką metodą, metodą w- wychodźcie, jak są zamknięte drzwi. Nina, chodź.
No, to prawda. To gdzie robimy dom?
Chodź. Za mną, za mną, za mną, za mną. Idziesz? Czy nie? Chyba nie widzę. Raz mi tą... O. Jaki... Respimy hotel.
Zostać.
Ty tam już idź.
Ej, Mati, może widzowie przyjdą. Może widzowie przyjdą.
No mowę, widzowie! Oglądajcie posty, no bo na postach wyślę mój nick. Yy, na tym.
Na Robloxie i będziecie mogli grać na
Na, na Roblox. No właśnie.
Ostrzegam, bo Mati jest taki malutki jak mrówka.
No chyba ty.
No jesteś taki mały jak mrówka w Brookhaven.
Ta. <laughs> Ta. <laughs> Jak widać.
A tu ci się trochę bardzo powie, powiększył. Ale okej.
Chodź tu!
My idziemy, widzowie, my idziemy do Hafiry Matiego, tylko jest mały problem, że on zespełnił taki hotel, dlatego że em, tam jest taki basen, z którego jak już skoczycie, to nie da się wyjść.
Chodź tu! Widzowie! Powiem jedną rzecz. Ona kłamie. Zobacz!
Dobra.
Chodź! Chodź! Idź ci po kawę! Chodź!
Poczekaj, ja tam wejdę, pokażę ci. Wejdę tam, wejdę tam. Skakujesz? I jak mam tu wyjść?
O.
Da się wyjść, ale przy niektórych domach się nie da wyjść.
Aha, ja idę do winny i tam się pośpię.
Ja idę na...
Ja.
Mati, w którym zajmujesz pokój?
Ja, jest, ja jestem w pokoju królewskim. Widzowie! Zrespawniłem y, taki wielki hotel. Otwieram wam bramę. Wy mogliście wchodzić i... I tutaj, tutaj zamieszkać. I.
Mati, ty nie masz widzów.
Od, od,
Bo jak wstawiał, bo jak będziesz wstawiał więcej filmików, to będziesz miał wtedy więcej osób.
wiem, ale odzy, odzy, odzywała się zapytana.
A jak coś, to ja jestem przyjaciółką Matiego.
Nie gadaj, jak jeszcze jest nowa osoba. <laughs>
Eee.
To jest nowa osoba. Na kanale.
No bo osoba, która z tobą nagrywa i banuje Amelię.
Nie! To jest nasz widz.
Banuj.
Chociaż Amelia by, chociaż Amelia by na filmiku. Cześć Amelia.
Amela.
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 Amela. Amela.
Zamknij budę.
Nie banujemy widzów. <laughs> No nie banuje się widzów.
Co? Dobra, sorry, sorry, sorry. Myślałam, że to nie Witka, sorry.
Napiszę jej na czacie. Daj suba.
To ty to widzę, a ty, ty, ty.
Daj suba. Na K na U P T Tę ptyd. Ptyś. Myśli. <laughs> Napisałam jej daj suba na kanał Ptyś.
Zwariuję.
Jak napiszę ok, to ja będę w szoku.
A to zaraz. O
Ty! Ona napisała... A, a to zaraz sprawdzę. Oki? Oki. Nick. Nick. Małpa pty. S jeden kreska pięć zero. I to chyba było... Sam nie pamiętam mojego niku.
To ja idę po komputer, no kurde.
<laughs> Ej, jak to mój zły nick? Ej, wiem, że napisała komputer. Jak miała iść po komputer? What is that? Ty się napisałem mój nick.
Kiedy ślub, kurde no. Mati, na jednym jest tak napisane, lista, lista, a kiedy ślub?
Subscribe, please. <laughs> Wiem.
Ja was o piętnastej. Och, bo idziemy razem. Mamo, idź do pracy, bo się spóźnisz.
Co?
Kto pilnuje dzieci w przedszkolu, to ja idę.
E, Amelia wyszła.
Tak.
Amelia wyszła. Mm. Ale chociażby jej się cieszyła, że była na odcinku. No nie?
Ten, ten film tragicznie.
Ej! Co tragicznie.
Bo mówisz ciągle lele. Ej.
<laughs> Wyjdź tu i cię odbanuję. Ale wyjdź tu. Widzowie, na tym kończymy film. Pa.